Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak korzystać z funkcji przyciągania okien na Macu. Na Twoim Macu jest nowa funkcja, która pozwala na przyciąganie okien do boków ekranu, więc teraz zarządzanie oknami jest całkiem proste, a najłatwiejszym sposobem na zorganizowanie okien na ekranie jest po prostu przeciągnięcie okna, tak trzymaj je u góry okna, następnie powoli przeciągnij je na bok ekranu i puść, a ono automatycznie przyciągnie się do boku, co pozwala na łatwe zarządzanie przestrzenią roboczą. Zrobię to samo z moim drugim oknem i ono również się przyciągnie w ten sposób, co jest bardzo przydatne, gdy chcesz pracować z wieloma aplikacjami jednocześnie. Możesz także wziąć okno i przyciągnąć je do góry, aby wypełniło cały ekran. Zamiast tego możesz także podwójnie kliknąć w górną część okna, a to zrobi to samo. Następna rzecz, którą możesz zrobić, to kliknąć tutaj, najechać na zielony przycisk, a wtedy pojawi się opcja przenoszenia i zmiany rozmiaru, żeby umieścić je po lewej, prawej stronie, na górze lub na dole, ponieważ możesz także umieścić je na górze. A to okno umieśćmy je na dole, a to będzie działać w ten sposób. Lub możesz także znaleźć opcję wypełnienia i ułożenia i ustawić jedno z nich w ten sposób. Automatycznie uporządkuje Twoje okna, więc jeśli otworzę inne okno, powiedzmy Spotify, a potem wybiorę opcję wypełnienia i ułożenia w ten sposób, to naprawdę uporządkuję je w ten sposób. A jeśli otworzę jeszcze kilka okien, może otwórzmy ustawienia systemowe. A teraz otwórzmy Findera. Potem mogę po prostu najechać tutaj i wybrać tę opcję, a to uporządkuję je w ten sposób. Więc teraz na moim ekranie są dokładnie cztery okna. Możesz także najechać na to i znaleźć tryb pełnoekranowy, a potem możesz ustawić to na cały ekran, po lewej stronie ekranu lub po prawej stronie ekranu. Jeśli ustawisz to na cały ekran, to po prostu wejdzie w tryb pełnoekranowy, ale możesz także ustawić to po lewej stronie ekranu. A potem możesz wybrać inną aplikację, aby umieścić ją jako drugą. A teraz są w trybie pełnoekranowym, możesz po prostu delikatnie przesunąć trzema palcami po gładziku lub dwoma palcami na magicznej myszce w lewo lub w prawo. Wystarczy to zrobić. Dwa. Przełącz się między tymi dwoma. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.